Etnograf w terenie. Dzisiaj też jestem na jakimś takim części wału. W sumie to przyszedłem to posprzątać. Tak stwierdziłem, że może to jest dobry moment na Dzień dla Planety. To jest chyba pierwszego marca, ale dobra. Ale tutaj jest jakaś karteczka o tym, jakiś krzyż. Nie wiem, ktoś tu się powiesił, kogoś tu zabili, ale jest z dwa tysiące dziewiętnastego roku, z dziewiętnastego czerwca. No i co? Leżą tu sobie znicze, puszki po piwie. No i ten krzyż. Nie wiem, kto tutaj coś robił, po co, no ale leży sobie. Także taka ciekawostka. Nie wiedziałem, że coś koło mojej chaty takie jest. No to tak. No to tak, dwadzieścia minut zebrałem te cztery worki po sześćdziesiąt litrów. Tam z tyłu widzę, że właśnie jedzie śmieciarka, więc pewnie nie weźmie tego teraz, no ale trudno. No, także w dwadzieścia minut zebrałem tyle, tam, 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 tam. Jeszcze dziesięć razy tyle śmieci, gdybym miał taczkę, byłoby mi łatwiej, no ale trudno. Także a, jutro czy coś dalej będę robił, nie? Także fajnie. A tu już przygotowane śmieci koło kubła miejskiego. Może ktoś to wywiezie. No, tu się kończy elegancko strefa zabudowana.